Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w materiale, w którym pokażę wam 4 nowe kozackie gry na wasze telefony. Ja wiem, moi drodzy, że za 4 dni święta, wiem, że prawdopodobnie czekacie jeszcze na jakieś gry świąteczne i obiecuję wam, że jeszcze gry świąteczne dla was nagram, także spokojnie, wszystko w swoim czasie, a jeżeli podobnie jak ja, nie możecie doczekać się tych świąt, prezentów, wolnego przede wszystkim od szkoły, zostawcie proszę łapkę w górę. Zobaczymy, ile osób już nie może doczekać się weekendu i tego, co będzie po weekendzie. Ja powiem wam szczerze, mam straszną ochotę już na te święta. Nie wiem dlaczego, pomimo tego, że nie ma śniegu za oknem, to i tak czuję, że będzie super. Ale dobra, bez zbędnego przedłużania odpalamy pierwszą gierkę zatytułowaną Frantic Ball. Jest to, moi drodzy, jedyna gra w dzisiejszym odcinku, której niestety nie ma na urządzeniach z Androidem. Trzy pozostałe gry będą. Warto, żebyście obejrzeli ten film do końca, bo im dalej, tym ciekawsze gry będę wam pokazywał. A jeżeli chcielibyście, abym napisał do twórców tej właśnie gry w waszym imieniu, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli pod tym filmem będzie 5000 lajków, ja piszę w waszym imieniu do twórców tej gry, która właśnie nam się tutaj uruchomiła, z pytaniem i prośbą, kiedy i czy w ogóle dodadzą tą grę na Androida. Jeżeli dostanę odpowiedź, wstawię wam ją do opisu, także wszystko będziecie mogli na bieżąco kontrolować. A powiem wam może na początku, o co w tej grze chodzi, żebyście wiedzieli, czy chcecie ją, czy może jednak nie. Generalnie w tej grze mamy kilka różnych mapek. Każda mapa jest to, jak widzicie, taki tor, po którym będą leciały różnego rodzaju piłki, kule, jak zwał, tak zwał. Ja mam tutaj odblokowaną pierwszą mapę. Jest to mapa Bunny Mountain, tak się ona tutaj nazywa. I mamy tutaj, jak widzicie, trzy poziomy trudności. Poziom Easy, który mam już zaliczony na 3 gwiazdki, poziom Hard oraz poziom Frantic. Weźmy sobie teraz, odpalmy poziom Hard. Pokażę wam może, o co w tym poziomie chodzi. Jak widzicie, tutaj nam się gra ładuje, zaraz powinniśmy, o, być na mapie. I teraz tak, moi drodzy, u góry mamy trzy serduszka. Te serduszka to jest nasze życie i ważne jest to, aby nie stracić, aby stracić jak najmniej, moi drodzy, tych żyć. Zobaczcie, jak widzicie, pojawiła się na naszym ekranie jedna piłka. Za każdą piłkę mamy jeden dodatkowy punkt i naszym zadaniem jest, moi drodzy, ocalenie tych piłek przed wpadnięciem w te kolce na samym dole. Bo jak widzicie na dole, tam gdzie są teraz te białe napisy, są kolce. Jeżeli którakolwiek z tych piłek dotknie tych kolcy, no to niestety tracimy jedno życie. Jeżeli stracimy wszystkie życia, to przegrywamy i będziemy musieli zacząć od nowa. I co tak naprawdę jest naszym zadaniem? Bo jak widzicie, teraz gadam, nic nie robię, ale zobaczcie, pierwsza piłka dolatuje już do końca, mam tutaj informację, że jest danger i teraz muszę szybko ją złapać, przeciągnąć na górę i upuścić znowu u góry. Im dalej będziemy, tym coraz więcej tych piłeczek będzie. Za każdą oczywiście mamy dodatkowy punkt, ale teraz specjalnie nie uratuję. Zobaczcie, piłka wpada w kolce i jedno życie mamy stracone. Ważne tutaj jest, aby właśnie nie tracić żadnych żyć i żeby zdobyć jak najwięcej punktów, bo to od punktów będzie zależało, jaki będziecie mieli wynik. Gierka naprawdę bardzo fajna, możecie sobie tutaj, jeżeli za wolno dla was ta gra leci, przyspieszyć czas jakby. Zaraz wam to pokażę. Nie chciałbym, okej, teraz właśnie zginąć, nie udało mi się złapać tam tej piłki. Na dole po prawej stronie naciskam taką strzałeczkę, jak widzicie, trochę przyspieszamy i teraz te piłeczki lecą nam szybciej. Fajna sprawa, można sobie przyspieszyć, jeżeli nie chcecie zbyt długo czekać i na tym ta gra właśnie polega. W prawym górnym rogu mamy, jak widzicie, taki młotek. Obok tego młotka mam tutaj cyfrę 1. To oznacza, że mogę ten młotek jeszcze raz użyć i to jest taki jakby power up, bo zobaczcie, jeżeli jakaś piłka mi nie pasuje, mogę na nią nacisnąć, o, i jak widzicie, dostałem za nią +1, młotek tą piłkę rozwalił i teraz wprawdzie nie mam już żadnego bonusa, ale dzięki temu mam o jedną piłkę mniej i jeszcze mam dodatkowo jeden punkt więcej. Tam leci jakaś płonąca kula, nie wiem, okej, co ona zrobi. Ona, jak widzicie, zepsuła mi grę, bo niestety nie dałem rady jej złapać, ale to nic. Dzięki temu, jak widzicie, mam tutaj 19 punktów. Dostałem tylko jedną gwiazdkę. Żeby w tym hardzie zdobyć 3 gwiazdki, musiałbym mieć chyba 40 punktów. Zobaczcie, ja miałem 19, także niestety tylko jedna gwiazdka, ale to nic. Mam tutaj odblokowaną też drugą mapę. Na tej mapie jeszcze nie grałem. Weźmy sobie Dragon Castle, naciśnijmy play. Mam tutaj na razie tylko poziom easy, także na poziomie easy sobie zagramy i zobaczymy, jak to tutaj będzie wszystko wyglądało. Jak widzicie, mapa już wygląda trochę inaczej i co ciekawe, mamy tutaj aż dwa tory, czyli muszę patrzeć i na tor czerwony, i na tor pomarańczowy, tak żeby żadna z tych kul nie wpadła tutaj do wody. Jeżeli wpadnie do wody, to oczywiście ponownie stracę życie. Gierka naprawdę bardzo fajna, bardzo wciągająca. Szkoda, że nie ma jej na urządzeniach z Androidem, bo wydaje mi się, że duża część osób będzie tą grą zainteresowana. Mam nadzieję, że pierwsza gra w dzisiejszym odcinku wam się spodobała. Dobra, zaraz tutaj ta biała piłka, ok, leci, mamy ją. O! Udało się ją w ostatniej chwili złapać. Dobra, upuszczamy na tor czerwony i możemy lecieć tutaj z kolejną piłką. Jak widzicie, czerwona piłka prawie wpadła mi do morza. Udało się ją w ostatniej chwili złapać. Dobra, mamy już 6 punktów. Za każdą piłkę mamy dodatkowy punkt. Jak widzicie, jeżeli uratujecie, o, dzięki Cimkol 15 za suba. Jeżeli nie subskrybujecie, możecie to, moi drodzy, zrobić, bo zapomniałem przypomnieć wam o tym na początku odcinka. Cimkol mnie tutaj wyprowadził z okej, ze skupienia. Jak widzicie, niestety straciłem życie. I jeżeli będziecie przyciągali piłkę na górę, to ta piłka jakby nie będzie wam znikała. Będzie ciągle na tej mapie, będziecie dostawali za nią dodatkowe punkty. No i tak jak mówię, najważniejsze jest tutaj zdobywanie tych punktów. Moi drodzy, i tak naprawdę to było tyle, co chciałem wam pokazać w pierwszej grze. Mam wam do pokazania jeszcze 3 gry, także muszę się streszczać. Więcej nie będę tutaj czasu na tą grę poświęcał. Przechodzimy teraz do drugiej gry w dzisiejszym odcinku. Druga gra jest to gra zatytułowana Small Bang i jest to, moi drodzy, gra dosyć szybka, dosyć prosta, ale bardzo, bardzo wciągająca. W tej grze, jak widzicie, wcielamy się w rolę jakiegoś dinozaura i naszym zadaniem jest tutaj omijanie wszelkich tych kulek, które będą leciały w kierunku ziemi. Jak widzicie, chodzimy sobie teraz po ziemi, możemy, okej, iść w lewo, iść w prawo, możemy zdobywać te kwiatki, bo za kwiatki mamy dodatkowe punkty, ale nie możemy, moi drodzy, dostać w głowę, a właściwie w ten czerwony punkcik na moim dinozaurze. Nie wiem, czy go widzicie, taki mały punkcik w samym środku. W ten punkt nie może nic trafić, bo jeżeli trafi, no to niestety przegrywamy i będziemy musieli próbować od nowa. Oczywiście naszym zadaniem jest tutaj pobijanie rekordu. U góry macie wynik, jaki, okej, macie w tej chwili. Jak widzicie, zdobyłem pewien bonus, rakiety dzięki temu rozwaliły te wszystkie kule, które były blisko mnie. Mamy tutaj różne ostrzeżenia. Jeżeli wejdę w to czerwone, okej, w to coś czerwone, to niestety przegrywam. Jeżeli wejdę w niebieskie albo zielone, to nic się nie dzieje. Ważne, żeby po prostu te zielone i niebieskie kuleczki nie trafiły mnie, gdy będą tutaj spadały. Także na to trzeba uważać. Jak widzicie, niestety teraz coś mnie trafiło. Przegrałem, mogę kontynuować po obejrzeniu reklamy. Ja nie będę może tego robił. Naciśnijmy Rest in Peace. Ok, mamy 648 km kwadratowych, to jest mój nowy rekordzik, bo jeżeli właśnie jak widzicie, ta planeta nam się powiększa. Jeżeli będą na nią spadały różne kolejne kuleczki, to ta planeta będzie nam się powiększała i w tej chwili ten rozmiar planety, jaką uzyskałem, to 648 km kwadratowych. Ale to nie jest wszystko, co ta gra nam oferuje, bo możemy tutaj sobie odblokowywać nowe dinozaury i ja tutaj odblokowałem, zobaczcie, jakiegoś Fatmana. Okej, on jest dosyć podobny do tego pierwszego podstawowego dinozaura, ale odblokowałem jeszcze jednego bardzo fajnego, takiego, który nie mieści mi się na ekranie, zaraz spróbuję wam go znaleźć. O, mamy go tutaj, proszę bardzo, Seismo. Tak on się nazywa, jak widzicie, rozmiar big, on jest naprawdę bardzo big i teraz mogę spróbować zagrać właśnie tym dinozaurem. On, jak widzicie, ten punkcik czerwony ma już troszkę większy, lepiej widoczny, także będziecie na pewno widzieli w momencie, gdy czy któraś z tych, o, kuleczek leci w jego stronę. Ten dinozaur niestety jest dosyć wolny, także taki jest jego minus. No i teraz niestety, jak widzicie, przegrałem. Planeta, jak widzicie, troszkę mniejsza, nie wygląda ona już tak pokaźnie jak ta planeta, którą miałem wcześniej, ale to jest tak naprawdę wszystko, co ta gra oferuje. I gierka jest dostępna i na urządzenia z iOS-em, i na urządzenia z Androidem. Link do gry oczywiście macie podany w opisie. Zawsze w opisie umieszczam wam linki do wszystkich gier, jakie pokazuję. Gierka wydaje mi się naprawdę bardzo ciekawa, bardzo fajna. Ściągnijcie ją sobie, bo myślę, że jest ona po prostu godna uwagi. Trzecia i zarazem przedostatnia gra w dzisiejszym odcinku jest to gra świeżutka, gra bardzo ciekawa i jest to gra zatytułowana Conduct THIS, czyli jakby tłumacząc na polski, pokieruj tym, powiedzmy. Generalnie w tej grze chodzi o to, aby wcielić się w rolę konduktora i, moi drodzy, kierować pociągiem. Mamy tutaj różne mapy, zobaczcie, te mapy podświetlone to są mapy, które mam już odblokowane, a te mapy na szaro to są mapy, które będę musiał jeszcze sobie odblokować. Pójdźmy na pierwszy świat, na świat, który mam już całkowicie za sobą. Jak widzicie, wszystkie plansze mam tutaj odblokowane na, właściwie przeszedłem je na 3 gwiazdki, ale pokażę wam może na podstawie... Okej, pokażę wam może na podstawie Forest Pavilion, o co w tej grze chodzi. Wybraliśmy sobie wcześniej pociąg, jakim chcemy jechać i teraz naszym zadaniem, moi drodzy, jest transportowanie pasażerów z jednej stacji do stacji drugiej. Na początku to te poziomy są dosyć proste, bo tutaj nie ma tak naprawdę żadnych utrudnień, ale na tym poziomie, na którym już jestem, zobaczcie, mamy poza tym, że jeździ tutaj żółty autobus, który przejeżdża nam przez tory, mamy również dodatkowy, jak widzicie, pociąg. I naszym zadaniem jest nie doprowadzenie do tego, aby te pociągi się zderzyły. Jak widzicie, teraz te pociągi niestety o siebie uderzyły, no i przegrałem. Naszym zadaniem jest jakby przewiezienie 50 pasażerów z jednej stacji do drugiej. Jak widzicie, w prawym górnym rogu mam informację, ile czasu nam jeszcze pozostało i ilu pasażerów już przewieźliśmy. Mamy w tej chwili 7 pasażerów za sobą. Zatrzymujemy ten pociąg biały, ok.
Puszczamy ten czerwony, dobra, teraz możemy sobie tym białym pojechać. Dobra, idealnie się złożyło, ale tutaj niestety, jak widzicie, nie zatrzymałem tego pociągu czerwonego. On uderzył w autobus, no i przegrałem. Poziomy są naprawdę dosyć wymagające. To był chyba drugi poziom w tej grze, a jak widzicie, już mam z nim pewne problemy, ale pokażę wam może, co się dzieje tutaj, na tej kolejnej mapie. Weźmy sobie Mountain Roulette, tak się ten poziom nazywa. Tutaj musimy przewieźć 60 pasażerów, mamy na to 85 sekund, także trzeba się streszczać. I na tym poziomie utrudnieniem jest to, że mamy tutaj, jak widzicie, tunel, ale nie widzimy, czy jakiś pojazd się w tym tunelu znajduje. Tam jechał jakiś żółty autobus. Ten autobus jest już dalej, dokładnie. Udało mi się go ominąć. Tak naprawdę nie wiemy, czy uda nam się przejechać, czy nie. Trzeba przyglądać się temu, jakie pojazdy tam wjeżdżają. Żółty autobus tam wjechał, ale wydaje mi się, że chyba już powinien pojechać. Udało się przejechać, także jak widzicie, na nic tam w środku tego tunelu się nie napotkałem. Mam oczywiście dodatkowe monety w lewym górnym rogu. Dobra, nie spojrzałem, czy jakieś pojazdy tam jechały. Wydaje mi się, że chyba damy radę przejechać. Udało się. 24 pasażerów już mamy, teraz będziemy mieli 35, także bardzo fajnie się to złożyło, okej. Czy coś tam jechało? Chyba tak, ale możemy zaryzykować, spróbować. Okej, udało się, nie walnąłem w nic, także bardzo fajnie się złożyło. Jeszcze 37 sekund mamy. Okej, musimy się pospieszyć, żeby ten czas był jeszcze na kolorze zielonym, bo jeżeli będzie na kolorze zielonym, to będziemy mieli wtedy 3 gwiazdki. Jak widzicie, to kółeczko nam się z tym czasem zmniejsza. 58 pasażerów mamy już za sobą. Dobra, teraz możemy zaryzykować, zobaczymy, czy się uda przejechać. Mam nadzieję, że tak, udało się, ale niestety, jak widzicie, czas mam już na kolor, podświetlony na kolor żółty, więc 3 gwiazdek niestety nie będę miał. Tylko dwie gwiazdki trafiły na moje konto. Mogę sobie spróbować raz jeszcze, ale ja nie będę tego robił. Gierka naprawdę bardzo wciągająca, bardzo fajna gra, w której trzeba trochę pomyśleć, trzeba się trochę natrudzić, bo te poziomy wcale nie są takie proste. Ja się boję myśleć, co będzie dalej, gdy odblokuję sobie te kolejne mapy, bo mam już problemy, jak widzicie, na tych pierwszych poziomach. Ale mamy tutaj również naszą główną siedzibę i w tej głównej siedzibie możemy zmieniać pociągi. Tutaj mamy pociąg z Danii, ten czerwony. Rok produkcji to jest 2016, także dosyć świeży, ale tutaj mamy również jakiś niebieski pociąg. Okej, jak widzicie, z Wielkiej Brytanii, rok produkcji 1938. Te pociągi będziecie mogli sobie oczywiście bez problemu w trakcie grania odblokowywać. Będziecie je co jakiś czas tutaj mogli sobie odblokować, także gierka, moi drodzy, prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że gra wam się spodobała. To była przedostatnia gra w dzisiejszym odcinku. Przechodzimy teraz do czwartej, ostatniej gry zatytułowanej Hellrider 2. To chciałem powiedzieć, także widzimy się, moi drodzy, w ostatniej grze. Okej, Hellrider 2, jak widzicie, właśnie nam się uruchomił i jest to gra bardzo, bardzo ciekawa. Jest to gra, która wyszła już dawno temu. Wtedy wyszła pierwsza część tej gry, ostatnio wyszła dwójka, w którą właśnie w tej chwili gram, ale jedynkę dla was pokazywałem. Pokazywałem wam Jedynkę w oddzielnym filmie, bo kiedyś nagrywałem filmy z mobilnego grania z pojedynczych gier. Nie pokazywałem wam kilku gier w jednym odcinku, tylko pokazywałem wam po jednej grze i odcinek z Hellridera z jedynki miał ponad 100 tysięcy wyświetleń, także gra bardzo wam się wtedy podobała. Ja czytałem komentarze, widziałem, że ten film miał bardzo też dużo łapek w górę, więc no to jest idealny dowód na to, że gra jest ciekawa i w związku z tym nie mogłem sobie odpuścić nagrania dla was drugiej części tej gierki, bo zapowiada się ta część bardzo, bardzo ciekawie. Generalnie w tej grze chodzi o to, że wcielamy się w gościa jadącego na motorze i naszym zadaniem jest tutaj, moi drodzy, omijanie wszelkich przeszkód, zabijanie szkieletów i omijanie też również, jak widzicie, tych bomb. Bo w momencie, gdy w cokolwiek uderzymy, jeżeli będzie to coś poza szkieletem, no to niestety przegrywamy. Sterujemy naszym motorkiem, naciskając po prostu palcem na ekranie. W momencie, gdy naciśniemy, jak widzicie, nasz motor jedzie w innym kierunku. Ja tylko teraz naciskam jednym palcem. Sterowanie jest bardzo proste, ale trzeba tutaj, moi drodzy, naprawdę uważać. Wydaje mi się, że druga część tej gry jest trudniejsza od jedynki. Ja jestem właśnie ciekaw, ile osób pamięta jeszcze ten poprzedni odcinek. Możecie w sumie napisać, czy oglądaliście wtedy już mój kanał, czy jeszcze nie. Dobra, teraz mamy, jak widzicie, ten pociąg. To jest, ok, utrudnienie. Mamy zdobytą teraz bombę. Możemy rzucić, ok, tą bombę w ten pociąg. Jak widzicie, ten pociąg udało nam się prawie że zatrzymać. On się teraz wkurzył, on będzie teraz za nami jechał. Muszę omijać wszystkie te niebieskie strzałki, bo jeżeli ich nie ominę, okej, no to niestety zostanę spowolniony i wtedy ten pociąg mnie dogoni. Ale jak widzicie, udało mi się przejść kolejny etap tego poziomu. Zobaczymy, co teraz gra dla nas przygotowała. To już jest chyba koniec, tak mi się wydaje. Okej, teraz jestem samolotem. Powiem wam szczerze, tego to się nie spodziewałem. Nie mam pojęcia, jak mam teraz tym sterować. Nie doszedłem jeszcze do momentu, żebym... Okej, latał sobie tym samolotem. Sterujemy tak samo, czyli naciskając na ekran po prostu zmieniamy kierunek naszego lotu. Dobra, teraz trzeba tutaj wylądować. Udało się, bo jeżeli chcecie, moi drodzy, jechać na wprost, to wystarczy, że przytrzymacie palcem na ekranie. Teraz, jak widzicie, mamy znowu kolejny środek transportu, tym razem jakaś motorówka, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj mamy szkielety, które trzeba pokonać. Okej, udało się to zrobić. Właściwie to chyba nie motorówka, tylko jakiś skuter wodny bardziej, dobra. Tutaj mamy też jakieś rekiny, które próbują, albo jakieś inne ryby, które próbują nas zabić. Okej, teraz tam się niestety troszkę obiłem, ale na szczęście jeszcze udało mi się przeżyć. Mamy w tej chwili tarczę i mamy pojedynek z naszym przeciwnikiem. Warto wierzyć w te celowniki białe, które co jakiś czas się pojawiają na ekranie, bo dzięki temu będziemy mogli, o, uwaga, do naszego przeciwnika strzelać. Jak widzicie, teraz wjechałem, rzucamy tutaj bombę, udało mi się go trafić, zabiłem go, no i jak widzicie, mamy kolejny checkpoint. 152 punkty w tej chwili w prawym górnym rogu, jak widzicie, mam, także bardzo fajnie wszystko się złożyło. Tutaj mamy jakąś apteczkę, warto byłoby ją zdobyć, a właściwie mamy życie dodatkowe, także jeżeli zginiemy, to dzięki temu, że mamy teraz dodatkowe życie, będziemy mieli jeszcze jedną szansę.
Super, fajnie wszystko tutaj wygląda. Zobaczymy, co teraz, okej, się pojawi nam na mapie. Przez 11 sekund mamy jeszcze tutaj, jak widzicie, utrudnienie. Ale co ja mam strzelać do tej lawy? O, zobaczcie, jakby trafiłem w lawę i ona się troszkę cofnęła, także bardzo fajnie. Tam mielibyśmy jakieś jeszcze urozmaicenie. Nie wiem, co to był za bonus. Tak wyglądał trochę groźnie, w sumie może dobrze go nie zdobyłem. Dobra, tutaj znowu, jak widzicie, mamy kolejny checkpoint i możemy sobie grać dalej. Naszym zadaniem jest oczywiście przeżycie jak najdłużej, zdobycie jak największej ilości punktów. Ja jestem w tej chwili, jak widzicie, na dobrej drodze, żeby pobić mój rekordzik. Co my tutaj będziemy mieli? Znowu lot samolotem? Dokładnie, jak widzicie, mamy znowu samolot. Bardzo fajne urozmaicenie. Cieszę się, że twórcy tej gry w drugiej części dodali różne urozmaicenia, bo w jedynce można było tak naprawdę tylko jeździć tym podstawowym pojazdem i omijać wszelkie przeszkody. Nic więcej tam robić tak naprawdę nie można było. Tutaj, jak widzicie, tych urozmaiceń jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i przez to gra jest niesamowita. Fajna gierka. Ja Hellridera jedynkę bardzo lubiłem, w tę dwójkę też na pewno będę, myślę, długo tutaj sobie grał. Fajnie byłoby zabić tego, okej, przeciwnika, udało się. Przytrzymuję palec na ekranie, żeby lecieć prosto, bo gdzieś pewnie zaraz będzie trzeba wylądować. Jak widzicie, lądujemy, mamy kolejny etap, zobaczymy, co tym razem na nas czeka. O, teraz mamy ten nasz podstawowy motorek i możemy sobie grać dalej. Moi drodzy, nie będę chyba już więcej pokazywał wam tej gry, bo wiecie tak naprawdę, o co w tej grze chodzi, wiecie, jak to wygląda, wiecie, z czym tą grę się je, także ja będę powolutku się z wami żegnał. Wlecę teraz do lawy, żeby móc się na spokojnie z wami pożegnać. Bardzo dziękuję wam za, okej, obejrzenie tego odcinka. Miałem dodatkowe serduszko, także mogę, nie chcę go wykorzystywać, a właściwie chyba muszę, ale jeszcze raz sobie zginiemy. Bardzo dziękuję wam za to, że wytrwaliście z tym odcinkiem do końca, że obejrzeliście go od początku do samego końca, strasznie mnie to cieszy i mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku znaleźliście chociaż jedną grę, która wam się spodobała. Wyskoczyła nam reklama, teraz jak widzicie na dobre zginęliśmy, całkiem sporo tutaj udało nam się wspólnie przejść i na tym kończymy ten materiał. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, bo tak jak mówiłem, już wkrótce pojawią się kolejne świąteczne i nie tylko gry na wasze telefony na moim kanale. Także zasubskrybujcie mój kanał, klikając tutaj, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. Po bokach macie dwa filmy, które w wolnej chwili możecie obejrzeć, a ja tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo raz jeszcze za obejrzenie odcinka. Życzę wam wszystkim udanego dnia, udanego tygodnia. Mam nadzieję, że już wkrótce będziecie mieli wolne, że będziecie mieli czas, żeby oglądać moje kolejne filmiki. Życzę wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku.